Sara James zaśpiewała z mamą w odcinku backslash szansy na sukces backslash foto. Sara James w zeszłym roku została zwyciężczynią czwartej edycji The Voice Kids i stanęła w szranki z innymi uzdolnionymi dziećmi, Kiedy to reprezentowała nasz kraj na dziewiętnaście konkursie piosenki Eurowizji dla dzieci. Mimo że przez wielu była typowana na zwyciężczynię, to finalnie uplasowała się na drugim miejscu. Nie był to jednak koniec sukcesów młodziutkiej wokalistki, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku postanowiła podbić Amerykę. James wzięła udział w America's Got Talent, a swoim wokalem zachwyciła samego Simona Cowella, który zdecydował się wcisnąć złoty przycisk. Producent w rozmowie z Dzień Dobry T V N opowiedział, że ma zamiar pomóc Sarze w jej karierze i w przyszłym roku zaprezentuje jej twórczość jednej z czołowych wytwórni. Zobacz, kolejny sukces Sary James. Czternastolatka wystąpi w specjalnej edycji America's Got Talent. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Sarę w tych ważnych chwilach wspierają rodzice, mama Arleta Dancewicz i tata John W. James, który również jest związany z przemysłem muzycznym. On również próbował swoich sił w popularnych talent show. Brał udział w programach X Factor i Bitwa na głosy. Mimo że rodzice James nie są już razem, to pozostają w dobrych relacjach i wspierali córkę w muzycznej karierze. Zobacz, kim jest ojciec Sary James. John W. James też próbował swoich sił w popularnych programach muzycznych. Sara zdolności wokalne odziedziczyła po tacie, choć okazuje się, że mama również jest dobrze radzi sobie na scenie. Arleta Dancewicz pojawiła się u boku córki w specjalnym świątecznym odcinku Szansy na sukces, gdzie zaśpiewały kolędę Pójdźmy wszyscy do stajenki. James z mamą na tę okazję postawiły na biel. Sara zaprezentowała się w materiałowych spodniach z rozszerzanymi nogawkami, do których dobrała biały top z siateczkowymi rękawami. Mama zaś postawiła na biały garnitur i połyskującą bluzkę w tym samym kolorze. Występ Sary i Arlety będzie można oglądać w niedzielę w T V P dwa. Jesteście ciekawi, jak poradziły sobie na scenie?